Cześć moi drodzy, witam Was i zapraszam na Get Ready With Me, na spotkanie z moją przyjaciółką. Jak widzicie, przygotowania zaczęłam od wzięcia prysznica i najpierw myję włosy, a później golę ciało. A pokazuję Wam to nie bez powodu. Dzisiejszy film powstaje we współpracy z marką SkinLovers. Pokażę Wam, jak używam i opowiem parę słów o ich depilatorze IPL, ale to zobaczycie w dalszej części filmu. Przygotowaniem skóry do użycia tego sprzętu jest właśnie depilacja ciała, dlatego ją Wam pokazałam. Teraz, jak możecie zobaczyć, wyszłam już spod prysznica. Na chwilę zawinęłam włosy w ręcznik, żeby odcisnąć nadmiar wody i wstępnie je suszę. Skończę później, a teraz zaprezentuję Wam, jak wygląda takie pudełeczko zawierające depilator. W środku znajduje się oczywiście sam główny bohater, zasilacz, okulary ochronne, golarka jednorazowa oraz poradnik użytkowania tego depilatora. Zaprezentuję Wam teraz na sucho, nie na ciele, jak go obsługiwać. Najpierw podpinam zasilacz do prądu i potem do urządzenia. On jest teraz w stanie uśpienia. Żeby go włączyć, trzeba nacisnąć właśnie ten zielony świecący guzik i możecie w tej chwili usłyszeć, jaka jest głośność pracującego depilatora na różnych poziomach mocy. Zielonym guzikiem z tyłu włącza się urządzenie, wyłącza i zmienia poziom intensywności jego działania. Depilator po włączeniu jest w trybie manualnym, czyli aby wypuścił wiązkę światła, trzeba nacisnąć ten duży biały przycisk z przodu urządzenia. Natomiast jeżeli chcecie przełączyć się w tryb automatyczny, to ten duży przycisk należy przytrzymać 2 sekundy i wtedy on będzie automatycznie wypuszczał wiązkę światła, kiedy lampa będzie w kontakcie ze skórą. O, teraz jedna żarówka miga, co oznacza, że jest włączony tryb automatyczny. Jeżeli wydaje Wam się to teraz niejasne, to nie przejmujcie się, za chwilę pokażę Wam to na skórze. Depilator ma 5 trybów. Ja póki co korzystam z poziomu trzeciego lub czwartego.
A tutaj możecie jeszcze zobaczyć, jaki jest jego rozmiar. U mnie spokojnie cały mieści się w dłoni. Jest bardzo tak poręczny, nieduży. Marka SkinLovers obchodzi teraz swoje kolejne urodziny i z tego powodu depilator jest w promocyjnej cenie 379 zł, najniższej, jaka dotąd była dostępna, więc gdybyście sami mieli ochotę spróbować, to myślę, że to jest bardzo dobra okazja. I ze względu też na te urodziny organizowany jest konkurs, w którym do wygrania jest kompleksowa metamorfoza przez jedną osobę, która dokona zakupu w trakcie promocji, więc myślę, że to naprawdę bardzo dobry moment na zakup, bo nie dość, że cena jest świetna, to macie też okazję wziąć udział w konkursie, no i wygrać tą metamorfozę. A ja sama powiem Wam, że wcześniej już się zastanawiałam nad kupnem takiego depilatora IPL, bo uważam, że jest to bardzo wygodne rozwiązanie, natomiast trochę te ceny depilatorów z innych firm mnie odstraszały. Tutaj jest ona dużo niższa i jak na ten moment, jeśli chodzi o efekty, mogę powiedzieć, że jestem po dwóch zabiegach, tym SkinLovers Beam i w tej chwili uważam, że włoski odrastają mi odrobinę wolniej. Natomiast jeżeli chodzi o efekty po dłuższym stosowaniu, to na pewno dam Wam znać, jakie są moje wrażenia we vlogu z maja i czerwca. Ja teraz przechodzę już do depilacji, zaczynam od okolic pach i tutaj Wam pokazuję, jak się przygotowuję, czyli podpiąłem sobie depilator do prądu, zakładam okulary ochronne, co uważam, że jest bardzo ważne, bo to światło jest naprawdę intensywne i trzeba chronić oczy. Ustawiam sobie moc depilatora i co bardzo istotne, to skóra, którą będziecie depilować, musi być zupełnie sucha, czyli wcześniej ją golimy, osuszamy bardzo dokładnie i dopiero zaczynamy depilację. Pierwszą pachę pokażę Wam w tym trybie manualnym, czyli przykładam depilator i naciskam ten duży biały guzik u góry depilatora. Wtedy ta wiązka światła jest wypuszczana, przesuwam się o mały kawałek dalej i znowu przyciskam guzik. A na drugiej pasze pokażę Wam, jak korzystam z tego urządzenia w trybie automatycznym. Czyli już nie muszę naciskać tego przycisku z przodu cały czas, tylko na początku przytrzymuję go przez 2 sekundy, sprzęt przełącza się na tryb automatyczny i potem tylko przekładam depilator do kolejnych fragmentów skóry. Na koniec smaruję skórę balsamem i to wszystko. Taki zabieg powinniśmy powtarzać co 2 tygodnie. Postanowiłam, że zaprezentuję Wam działanie tego sprzętu też na łydkach i tutaj ponownie włączam sobie sprzęt, zakładam okulary, no i zaczynam działać najpierw w tym trybie manualnym, czyli naciskając duży biały guzik przy każdym przyłożeniu, a teraz przełączam już na tryb automatyczny i urządzenie samo przy kontakcie ze skórą wypuszcza wiązkę światła.
Bardzo ważna kwestia, którą Wam teraz zaprezentuję, to że jeżeli urządzenie nie przylega dobrze do skóry całą powierzchnią lampy, to spróbujcie sobie ułożyć je w innym kierunku, tak jak to zrobiłam, czyli niekoniecznie poziomo, ale właśnie tak pionowo, bo kiedy będziecie przykładać je w takich miejscach jak noga blisko kostki lub noga z tyłu, czyli tam, gdzie mamy ścięgno Achillesa, to ciężko jest przyłożyć lampę całą powierzchnią do nogi i wtedy światło może Wam się rozpraszać na pomieszczenie, w jakim jesteście i jednak troszeczkę razić po oczach, nawet jeżeli macie założone te okulary. Ja niestety się o tym przekonałam podczas pierwszego użycia, mogłabym powiedzieć, że na własnej skórze, ale właściwie to na własnych oczach. I od tamtej pory bardzo już uważam na to, żeby lampa cały czas bardzo dokładnie przylegała mi do skóry, a jeżeli są takie momenty, kiedy potrzebuję więcej czasu na przyłożenie sprzętu do skóry, to wtedy wolę używać trybu manualnego, bo wtedy ja decyduję o tym, kiedy ta wiązka światła ma zostać wypuszczona, czyli kiedy cała powierzchnia lampy będzie dobrze przylegać do skóry. Na koniec ponownie nakładam balsam do ciała, tak samo jak to było przy pachach. Więcej szczegółowych informacji jest w poradniku użytkowania dołączonym do zestawu. Ja tylko chciałabym dodać, że nie powinno się opalać tych depilowanych części ciała. A teraz przechodzę do zrobienia makijażu, ale zanim to, to oczywiście pielęgnacja. Nakładam sobie serum, krem na twarz i krem pod oczy. W tym czasie, kiedy pielęgnacja będzie mi się wchłaniać, to ja sobie zbieram pędzelki, które ostatnio umyłam i suszyły mi się tutaj na komodzie. Możecie też przy okazji zobaczyć, że jeszcze mam wilgotne włosy, które już później dosuszę. Makijaż zaczynam od takiego produktu, który jest nazwany chyba 4 w 1, czyli baza, krem BB, korektor i rozświetlacz. To jest produkt z Maybelline. I jak ja mam taki dzień, że chcę tylko delikatnie wyrównać sobie koloryt, to używam tego kosmetyku samodzielnie, a kiedy chcę mieć takie naprawdę porządne krycie, to używam go jako bazy pod podkład i tym razem właśnie tak było. Następny krok to podkład, który nakładam na całą buzię, a spis wszystkich kosmetyków postaram się zostawić Wam w opisie filmu. I teraz korektor. Nakładam go głównie pod oczy, ale jakieś tam resztki, które zostają mi na gąbce, rozprowadzam też na powiekach.
Teraz przechodzę do bronzera w kredce, takiego kremowego, i nakładam na policzki, pod usta, na nos, na czoło i na żuchwę, czy też <laughs> na drugą brodę, i rozprowadzam ten kosmetyk pędzlem. Dokładam też odrobinę takiego chłodniejszego bronzera na policzki, trochę pod usta i na żuchwę. Teraz czas na kremowy róż i rozświetlacz. Kolejny krok to puder. Najpierw nakładam pod oczy taki specjalny do tych okolic, a następnie inny wklepuję gąbką w całą twarz. I na koniec przejeżdżam też po buzi pędzlem, po to, żeby ewentualny nadmiar tego produktu rozetrzeć. Następnie decyduję się na pudrowy bronzer, którego odrobinę dokładam na policzki i na czoło. Teraz róż, wybrałam taki brzoskwiniowy i oczywiście nakładam go w to samo miejsce, gdzie wcześniej kremowy i taka sama sytuacja z rozświetlaczem. Na koniec używam puszystego pędzelka, żeby połączyć wszystkie kosmetyki do konturowania ze sobą. Czas na brwi. Pierwsze co robię, to patyczkiem kosmetycznym wycieram nadmiar podkładu, jaki się na nich zebrał i zaczynam je wypełniać kredką. Później wyczesuję grzebykiem i nakładam za jego pomocą takie mydełko do utrwalenia włosków.
A później biorę taką większą szczoteczkę i rozprowadzam jeszcze dokładniej ten kosmetyk, żeby nie było go za dużo i później przyciskam włoski do skóry po to, żeby je przykleić. Może to trochę śmiesznie wygląda, ale no efekt jest taki całkiem, całkiem fajny. Ja dopiero się uczę i też przyzwyczajam do takiego wyglądu moich brwi. I po tym, jak już te brwi sobie przykleję do skóry, to wypełniam luki, które zauważyłam dopiero na tym etapie. Przechodzę już do cieni, do powiek. Tym razem makijaż będzie delikatny, dlatego zaczynam od beżowego cienia pod łuk brwiowy. Następnie z paletki wybieram taki bardzo jasny, musztardowy odcień, który nakładam w załamanie, a później już ciemniejszy pomarańczowo-brązowy kolor nakładam w kącik zewnętrzny oraz na załamanie i rozcieram. Ten sam cień mniejszym, bardziej precyzyjnym pędzelkiem aplikuję na dolną powiekę i łączę go również z tym, co nałożyłam na zewnętrzny kącik na górnej powiece. Biorę większy, puszysty pędzel i wszystko razem rozcieram. A następnie ciemniejszym, ciepłym brązem robię kreskę przy linii rzęs i wyciągam lekko w zewnętrznym kąciku. Kolejny krok to jasny, błyszczący taki cytrynowy cień. Nakładam go w wewnętrzny kącik oka i to już koniec cieniowania. Tak jak mówiłam, makijaż będzie delikatny. Teraz beżowa kredka na linię wodną oraz tusz na dolne rzęsy. Do ust użyję konturówki, którą je obrysuję, delikatnie też wypełnię. A na sam środek używam błyszczyka w jasno-beżowym odcieniu. I tak prezentuje się mój dzisiejszy makijaż, czyli dosyć delikatny, ale wyrównujący koloryt skóry i podkreślający oczy i usta.
Zbliżamy się już do końca. Teraz pokażę Wam, na jaką biżuterię się zdecydowałam. Ja w sumie rzadko noszę, ale tym razem była okazja, więc założyłam takie nieduże złote kółka na uszy. A na nadgarstku mam dwie bransoletki, które ostatnio noszę prawie cały czas, czyli takie bransoletki na sznurku zrobione z kamieni. Jedna jest z kamieniem księżycowym, a druga z turmalinem. Następna rzecz to zapach, którego dzisiaj użyłam, czyli Today, Tomorrow, Always Everlasting z Avonu. Bardzo mi się ostatnio ten zapach podoba, także dosyć często z niego korzystam. No i co do stroju, to mam na sobie ciuchy z Sinsaya, nie są to nowości. Bluzka i spódnica kupione przynajmniej 2-3 lata temu, także no nie są już dostępne, ale nie jest to coś takiego unikatowego, raczej bardzo podstawowe, ale świetnie tutaj dzisiaj eksponują moje wydepilowane paszki, gładkie nóżki. Także cieszę się, że będę sobie teraz cały czas regularnie korzystać z tego nowego dla mnie sprzętu i na pewno wkrótce dam Wam znać, jakie są moje wrażenia po dłuższym stosowaniu. A na ten moment to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, czy film Wam się spodobał i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!